I ogonek.
Kurwa, red.
Tokenów.
O, fiolet.
Nie.
Enchanting Ring of Souls.
Następna akcja musi zawsze mieć.
X Food Wraps! X Food Wraps! Mamy złoto! Pierwsze złoto z Mintmacha. Wow!
Foot wraps? Dla kogo to są buty?
Nie wiem. No i fiolecik za darmo. Lion Axe. Pierwszy raz złoto z Drumy. Nice. Nice. O, Smoldering Guy.
Jest! Charged Arboreal Ring.
Uuu,
Co ty gadasz?
Mamy to.
kratki.
Tak, ile to?
Dawaj.
O, Signet Ring. Pięknie. Witam, witam w tygodniu 12. Widzieliście, parę złotek poleciało i jednego nie zrobiłem klipa, bo nawet nie zauważyłem, że mi poleciało. To było z rajdu na Oramond, tam są czasem takie rajdy i czasem jest boss. Z tego bossa jest oczywiście mała szansa na to, że poleci przedmiot do monta i w tym wypadku nasz sprzedał się za 5 milionów na Quicksellu. Dlatego złotek mamy aż 3, co nam znacząco podbiło profit. Jeżeli chodzi o hunty, no to w niedzielę widzę, że było dużo huntów. Ja już nie pamiętam, co się wtedy działo, ale widać hunty były. Poza tym, no takie pojedyncze hunty, raczej mniej. Teraz staram się trzymać staminę. Jest wreszcie zielona, zielona stamina. Jeżeli chodzi o suple, no to mniej huntów oznacza mniej supli, czyli lepszy profit. Jeżeli chodzi o gold tokeny, wydane 76, bo jeszcze robiłem imbu dla RPK, bo się w końcu skończyło. Coś tam staram się też teraz tego RPK ogrywać. Na suple 8 milionów, no tak sobie na tle pozostałych tygodni. Jeżeli chodzi o sprzedaż, no to 12 milionów z Augustina to oczywiście zasługa tego, że w zeszłym tygodniu nic nie sprzedawaliśmy. Więc tutaj nic wyjątkowego nie ma. No Rashid też teoretycznie z 2 tygodni, tylko no nie było go dużo. Próbowałem sprzedać, co się dało, no nie było tego dużo. Na bossy chodziłem, jak widać nie do końca regularnie, ale chodziłem. Jeżeli chodzi o ten tydzień na tle pozostałych tygodni, to jest to jeden z lepszych tygodni. Prawie najlepszy. No najlepszy to chyba był wtedy, jak dropnął Spiriton Helmet. No a teraz mieliśmy 3 złota, no jedno za milion, więc powiedzmy 2 złota i oba w pełni dla mnie. Dlatego proficik bardzo ładny, tydzień 12 udany. Myślę, można go uznać za udanego.
I jeżeli chodzi o to, co już mamy, no to mamy w tej chwili 484 miliony po odjęciu tych supli, czyli jesteśmy już naprawdę blisko celu. Teoretycznie, jeżeli w tygodniu 13 polecą jakieś fajne złota, to powinniśmy dobić do naszej upragnionej wartości i jak już będę miał dusty, to zaczynamy tierować i zobaczymy, ile nam tego zje. No bo w tej chwili mamy do wydania 225 milionów, chyba 170 milionów kosztował sam transfer. Szybka matematyka, 55 milionów na samo tierowanie, co nie wiem, czy nam starczy, tego się przekonamy. Chciałem nagrać tierowanie od razu po tym odcinku, ale nie mam dustów, dlatego będzie to w następnym tygodniu, więc trzymajcie kciuki. I co? Jak zawsze zapraszam do mnie na Kika, codziennie streamki w różnych porach, znaczy różnych, no popołudniowo-wieczornych porach. Nie jest to już zawsze po 15, ale no, trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło i prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, tygodniu 13, troszkę coś się zmieni, ale zobaczcie na streamku, więc do zobaczenia. Hej!